Cześć, ja jestem Black Ghost, a to jest pierwszy odcinek naszej nowej serii Włatcy Móch Wrzód na dupie. Ta seria będzie let's playem, kiedy to będę przechodził yy, Włatcy Móch Wrzód na dupie, wy będziecie to oglądać. Normalny, prosty let's play. Nic dodać, nic ująć. Zaczynamy. Jaki fajny loading. Jak znikną muszki, to się załaduje. Coś w stylu Władców Much. I będzie filmik. Posłuchajmy.
No, jeszcze tylko wpisać kilka darmozjadów i dziennik gotowy na rozpoczęcie roku szkolnego.
Ministerstwo Obrony donosi, w ostatnich dniach wzrosła liczba zgłoszonych porwań przez kosmitów. Po powrocie na Ziemię porwani utrzymują, iż na paręnaście dni stracili świadomość. Raporty donoszą, że kosmici w przeciwieństwie do ostatnich wakacji tym razem przyjmują formy pajęczakopodobne. Według ekspertów duże głowy z czarnymi oczami oraz drobne szare ciała, które dominowały w doniesieniach z poprzedniego sezonu, odeszły w niepamięć i nadeszła pora na nowe trendy w kosmonautykologii.
Siemoza, chłopacy! Jak wakacje? Ja z faderem byłem na Kanarach. Mówię wam, pełen wypas! Codziennie plaża i cuksy!
Ja tu u babki uprawiałem turystykę agresywną, czyli jakby kto nie skumał, <laughs> agroturystykę. Krowy doiłem.
No, a ja na obozie naukowym to badałem zdolność Filipka do znoszenia wstrząsów termicznych.
A ty, Czesiu? Co robiłeś we wakacje?
Czesio łapił muchy!
Całe dwa miechy?
No, Czesio łapił i tresował! Na występuchy! Czesio będzie cyrklować z muchami!
Witam po przerwie wakacyjnej. Z nowym szkolnym rokiem wprowadzamy nowy porządek. Maślana, co ty robisz, skutku uboczny? Zostaw oczy Czesia! Hmm, jak mówiłam, nowy porządek. Po pierwsze, od dzisiaj będziecie przychodzić do szkoły w mundurkach. Po drugie, będziemy krzewić u was patriotyzm i posłuszeństwo.
Kapsko dziuni!
Od dzisiaj będziecie śpiewać przed każdą lekcją nasz przenajświętszy hymn narodowy.
Pytę zbyla.
Przepani, a Zajkowski krwawi z nożdża!
Skaranie boskie z wami! Konieczko, zaprowadź Zajkowskiego do higienistki w tej chwili! Czesio, przestań wciągać muchy nosem!
Jednostka nosowa uszkodzona, naprawić.
Ja pierdziu! Co to jest? Chłopacy! Chłopacy! Mamy cy cyborga w szkole!
Co ty majaczysz, konieczko?
No, zamiast higienistki cyborg stoi! Łapy ma mechaniczne i Zajkowskiego w parę sekund powykręcał, posklejał i po, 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 ponaprawiał mu nos! Popieprzona ta szkoła, facet co odwaliło jeszcze roboty nas kleić będą!
Nie wiem jak wy, ale ja się tam pokleić nie dam.
A Czesio lubi kleja! Pachniuchowy!
Pierdolę taką budę. Chodźmy lepiej na wino.
E, dobry plan, e, mam pięcioka.
Chociaż raz te cioły dobrze gadają. Spadajmy stąd!
Trzeba tylko jakoś pozbyć się tych kamer, bo do starych nam zadryndają i będzie kapa na łyżwach.
Tak, a więc yy, chłopacy, haha, yy, muszą uciec yy, ze szkoły. No i musimy im pomóc, robiąc yy, coś, co zniszczy kamerę. Sucha guma do żucia. Patyk. Idziemy dalej. Tak. Najpierw wejdziemy do kibla. I zmoczymy gumę do żucia. W tym celu wkładam ją do klozeta, <laughs> do pisuara. <laughs>
Ale fajna ciapa się zrobiła! Taka mm, pićku pićku.
Tak, i spuścić wodę. I teraz mamy papkę z gumy do żucia. Teraz wychodzimy. Idziemy w prawo. Do... O, o, jest. Czekaj. Aha. O, tak. Dobra. Boże, co to było? I mamy gumę z majtek. Teraz trzeba to tylko połączyć. Dobra. I mamy proces oraz później dostaliśmy razem z gumą proces z pociskiem.
Czesio, idziesz? Idziesz, dobra. Spoko. Trochę wolno Czesio chodzi, to czasem wnerwiające jest. Albo gdy na coś klikniemy, to zaraz interakcja się pojawia, że nie można przewinąć tego, co ktoś mówi. I szczelimy. Jaka animacja strzału. <laughs> No. I się udało.
No, <laughs> nareszcie wolni!
Co robimy?
Chodźcie do mnie! Starych nie ma, to poszpilamy w magicznych wojowników!
A ty, Czesiu, co? Idziesz z nami?
E nie! Czesio idzie kończyć muchotresurę.
To na razie!
Tak właśnie. Czesio idzie kończyć muchotresurę. <laughs> Tak. Świetnie.
A wy tu co? Wagarujemy?
Nie no, panie władzo, my już po budzie.
No, jasne, jasne. Zabieramy was.
Trzeba coś z pałażami zrobić, bo nas też zawinął.
No, dwóch złapanych. To co, po fajeczce?
Dobra, ale to już koniec na ten odcinek. Tak więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. No i tak, cześć.